Po dłuższej przerwie chciałem Wam zaprezentować mój nowy nabytek. Jest to motorower marki Peugeot. Jaki model? Dokładnie Wam nie powiem, bo sam nie wiem. Był to taki dosyć spontaniczny zakup. Od dłuższego czasu przymierzałem się do zakupu Rometa Kadeta i powiem szczerze, że w dzisiejszych czasach, żeby kupić coś fajnego, no to trzeba wydać te dobre z tysiąc siedemset, tysiąc osiemset złotych. Mówimy tu o takim egzemplarzu do renowacji. Nie wiem, no, te ceny troszeczkę mnie w dzisiejszych czasach przerażają, bo ktoś, kto orientuje się, ile trzeba włożyć pieniędzy w taką renowację, wie doskonale, że zakup czegoś w całości w niskich pieniądzach to jest tak naprawdę tylko baza startowa, zaś są koszty o wiele większe. Ale może do rzeczy, jak udało mi się kupić ten motorower. Otóż osoba, która pracuje w Danii czy w Norwegii, sprowadziła go dla mnie. Odbywało się to na takiej zasadzie, że raz na tam dwa miesiące, trzy miesiące ta osoba wracała po prostu na jakiś okres do Polski. Umówiliśmy się tam. Tajemnicą też nie będzie, że dałem za to pięćset złotych, nie? Jakieś tam dokumenty są, jakąś fakturę tam dostałem. Myślę, że problemów raczej z rejestracją nie będzie, ale no wydać pięćset złotych, a tysiąc czterysta złotych, czy tam tysiąc siedemset złotych to jest dla mnie różnica. A dla mnie też przemawiał rocznik. Dokładnie nie wiem. Z tego co się orientuję, to jest coś tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, ale nie chcę was skłamać, bo ja nawet nie wiem, co to jest dokładnie za model. Ale może wam go pokażę dookoła i zaczniemy sobie od silnika. Silnik to jest, nie wiem, pierwszy raz coś takiego widzę. Podobnie jak w naszych polskich motorowerach jest zapalany za pomocą korby. Nie mogę użyć tego słowa, bo zaraz zostanę zbanowany. I napęd jest przenoszony, zobaczcie sobie, takie duże koło, pas, nie wiem, czy tak było oryginalnie, tu jest pewnie jakieś koło małe zamachowe, a w razie czego można też tym normalnie jechać jak rowerem, ponieważ napęd z boku jest korbka, nawet taka mała przerzutka, ale jak rowerowa. I powiem szczerze, że jedynym warunkiem zakupu tego było tylko to, że ten silnik się obraca i ma iskrę. Sprawdzałem, rzeczywiście wszystko jest tutaj sprawne. Wiadomo, do przeczyszczenia, bo możecie sobie zobaczyć, jakie tutaj jest zabrudzenie na tym motorowerze.
Co tu jeszcze mam ciekawego tak powiedzieć? No może tu w jednej stronie brakuje emblematu. Tu jakaś lampka. Czy jest licznik, do tego nie mam pojęcia. I lecąc sobie od przodu, no koło. Tutaj troszeczkę, jak widzicie, sobie czyściłem. Ten nalot rdzy jeszcze można śmiało wyczyścić. No brakuje na pewno jakiejś tam linki od hamulca, bo widać, że jest cięgno. Nawet powietrze jest, widać, że to trochę stało. Błotnik plastikowy i lampka, widać, że jest dosyć duża oznaka korozji. I manetki raczej nie są oryginalne. Tutaj jest pęknięty, że ten gaz. No i chyba ssanie z tego co widzę, nie ma, nie mam pojęcia. Na pewno jest jeszcze nieoryginalny korek wlewu, ale zbiornik w środku jakiś, nie wiem czy będziecie widzieć, nie ma tragedii. Siedzenie trochę podarte, ale jeszcze w oryginale. Tutaj, a brakuje jeszcze lampki. Osłony, tu taka jest, taki jakby a la klosz. Tu jest lekkie pęknięcie, tutaj nie ma problemu. A zresztą wygląda tak, jakby w miarę to było oryginalne, nie? Nawet zobaczcie sobie, jest na siedzeniu. I tu taki fajny emblemat się ostał. Z tego, co jeszcze udało mi się ustalić, to z braków to <clears throat> brakuje tu takiej dużej osłony. Coś ala jak w Romecie Kadecie i pokrywki od, od zapłonu, nie? To na pewno brakuje. No widać, że taka dosyć chyba stara technologia, bo to jest praktycznie sam silnik, który nawet nie ma skrzyni, więc jest chyba, z tego co dobrze rozumiem, to, to jest jako skrzynia. Ciężko mi to nazwać, nie? Tu jakieś kabelki podpinane, to tam się ogarnie. Bardzo mały gaźniczek. Zapłon jest taki, nie wiem, ciężko mi zrozumieć, ale chyba raczej bardzo podobny do komara tego starego. I chyba na początku wam mówiłem, że linka od ssania, ale to nie będzie ssanie, to będzie chyba przycisk dekompresacji. Nie, przepraszam. To dziwne, bo to z reguły jest dekompresator, nie? Ale nie wiem, muszę to zaś sprawdzić wszystko. Kranik, wężyk. Będzie co, będzie co grzebać na wiosnę, nie? I widzę, że no, na pierwszy rzut oka nie wygląda jakoś zachęcająco, ale uwierzcie mi... A, tu jest dekompresator, patrzcie. O, nawet się rusza. Coś jak w tym. Ciekawe rozwiązanie. No na wiosnę będę go na pewno czyścił. Raczej, raczej malować go nie będę. Ja jestem wrogiem malowania takich rzeczy, więc lepiej niech zostanie w tak zwanej patynce. Najbardziej mnie martwi ta lampa, bo widać, że jest mega skorodowana.
A reszta myślę, że nawet nie jest tak złym stanie. Dla kogoś, kto się tym nie interesuje, pewnie to wygląda jak kupa złomu, ale nie jest źle. Więc jak macie jakieś pomysły, co to jest, albo ktoś może ma jakiś taki model, to niech da znać w komentarzach, bo no nie chcę was skłamać, bo wiem tylko, że to jest Peugeot, pewnie jakiś mopedzik, ale z tego, co mi powiedział e, <clears throat> właściciel, no to jest coś koło tam, mówię, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Mówię, i najlepsze jest to, że nie znalazłem żadnej tabliczki znamionowej, tylko jest coś takiego, nie wiem, czy to jest dobrze widoczne. O, tylko z tej strony. Wyryte coś takiego, nie ma żadnej tabliczki znamionowej, tak jak nasze polskie motorowery, czy coś w tym stylu, nie? Więc na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam i do następnego.